Witamy serdecznie w kolejnym filmie. Tak jak kiedyś przedstawiamy tutaj magazyn. Teraz ładna pogoda, możemy pokazać, jak to wygląda na ładnej, otwartej przestrzeni. Tu mamy hodowlę, króliczarnię. Tutaj mamy produkcję paszy w tym miejscu. Przejdziemy sobie na spokojnie do króliczarni. Pokażę Wam, jak tam wygląda, co tutaj się zmieniło. Dzisiaj będzie odsadzanie młodych królików na godzinach. Patrzcie, jak się prezentuje ładnie. Tak już średniaki się prezentują. Elegancko. Młodsze jeszcze chwilę zostaną, ale starsze już będą odsadzane. Będą sprawdzane przez fachowców. Jak zawsze. Tutaj ten nowy nabytek srokacza. Ta samiczka. Proszę bardzo, jaka ładna. Się zaklimatyzowały ładnie samiczki. Bardzo ładnie. Przechodzimy sobie dalej. Tu Wam pokażę o samczyki. Główne reproduktorzy. Tutaj bardzo ładny samczyk. Termoncki. Klasa, klasa. Jeszcze raz klasa. Tak się prezentują tutaj samiczka. Tutaj też samiczka. Patrzcie, jak się wystraszyły. Tutaj te młode srokaczyki. Te czarnuszki. Ładnie rosną. Wszystko pompuje. Też będą odsadzane. Tutaj ta samicza srokacza pełnobarwna, czarna. Tak zwany kominiarz, jak to Marek mówi, likę. Bardzo, bardzo ładna. Proszę bardzo. Następna klateczka. O, tu patrzcie, jaka ładna. Ta samiczka, co ma być na ten rok. Bardzo ładna, szynszylowa. Ładny kolor, czy barwa ładna. O, tutaj jeszcze mieszańce. Tutaj termocka. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Będzie zamykamy. Cyk, teraz z tej strony hodowla tak się prezentuje. Ostrość łapiemy. O, tam główna klatka z samicami i srokaczami młodymi. Przejdziemy sobie tam. Tu Wam pokażę jeszcze najpierw tego, te samczyki srokaczy. Obydwa są tutaj. Tu jest ten młodszy do góry. Nie wiem, czy mają imiona, nawet nie pytałem. Ale bardzo ładny ten, patrzcie, jaki ma. Ten to jest kaban, nie? To jest kaban, naprawdę to jest kaban. Patrzcie tą mordkę. Kiedyś go damy na, na szorcika z postawy. Jakąś postawę zrobimy. O, to ładne, ładne, naprawdę ładne samczyki. Przechodzimy do tych samczy, do tej, do tych młodych srokaczy. O, i tutaj są jeszcze Yy, te, te baranki. Co to było ostatnio? Zobaczcie, jak teraz wyglądają. Jakie ładne są. Ślicznotki. To ślicznotki, nie? Mamusia sobie tam leży. Odpoczywa. Jak tam maluszki? Dzisiaj widzę, dostały się troszeczkę stróżonek jeszcze. No ładnie, ładnie. Ten jest fajny, taki coś innego wyszło ten czarny tutaj. Taki inny, nie? Fajny ma ten nosek, taki niby rudawy, taki niby siwy. Ładna barwa, ładna, naprawdę. Miks fajny wyszedł. O, tutaj macie te... Ale samiczka jest wypompowana przez te młode, widzę ostro. Ładnie ją wypompowały. O, patrzcie, młody pełnobarwny. Jedna sztuka jest chyba. Zaraz sprawdźmy, sprawdzimy, co tutaj widać. Dobra, tu mamy jedną, o, jest, jest tam ich trochę, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć jest na pewno. Dziewięć jest na pewno. Ładny, tutaj ten po prawej, co widzicie, ten, ten jest naprawdę fajny. Pokażmy go. Chodźcie na tu. Patrzcie, jaki ładny. Ten jest super. Ten jest naprawdę fajny. Ten mi się podoba bardzo. Ta sztuka. Fajnie by była, by była samiczka. Zobaczymy, co to wyjdzie. A tutaj patrzcie, jak młode chodzą po ma-, mamie sobie. Samiczka też już jeszcze trochę, te młode też pewnie będą do odsadzenia. Jeszcze któryś tydzień. Ale ładnie, ładnie wszystko pompuje. No i tak tutaj przechodzimy. Tutaj były te madagaskarki. Młodziuk. No wszystkie się chowają. Zobaczymy tutaj. O, są tutaj dwie sztuki. Takie madagaskarki ładne. Nie wiadomo, czy samiczki, ale też pewnie już teraz będą zaraz do odsadzenia, zaraz, nie? Tutaj? To tu słyszycie, tutaj akurat jeden samiec, jedna samiczka. Tutaj, to tu szynszylowa. Nie wiem, czy ona tu gniazdo będzie robiła, czy się jest dopuszczona, czy nie. Dobra. I tu mamy też madagaskarka, samiczkę, przekupuję, tu widzę ostro ściółkę. Nie wiem, czy jest też skotna, czy tutaj dopuszczona była, tego to nie wiem. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze tutaj, wam pokażę Madagaskara głównego. Gdzie on teraz jest? Czy jest tutaj? Jest. Cały czas na swoim miejscu. Madagaskar. A to gdzie jest ten samiec? To teraz tu jest samiczka, przepraszam. Młoda jeszcze chyba. Gdzie jest ten samczyk? Tutaj widzę, jest pozmieniane. Dawno mi nie było. Gdzieś tutaj, tak? A tu jest ten samczyk. O, patrzcie, jaki główny reproduktor też Madagaskar. Teraz widzę, że linieje. Ale też ładna głowa. Ucho, wszystko, mięśnie na miejscu. Po prostu no coś pięknego. Samczyk jest pierwsza klasa. Lepiej być nie może. Coś jeszcze tutaj, jeszcze coś nam zostało. Tutaj termuncki samczyk będzie. O, tu jest samczyk termuncki.
O proszę, tak się prezentuje. Najmłodszy w hodowli z samców, ale ładnie bardzo kryje samiczki, więc to jest najważniejsze. Dobra, i tym akcentem będziemy powoli kończyć. Yy, będziemy kończyć sobie film. Yy, przejdę sobie wam jeszcze tu pokażę te młodziaki. Tak z daleka jak się prezentują i się zmieni. Na godzinach się to pozmienia, już te klatki będą przerzedzone. No. Dziękujemy za wszystkie subskrypcje, które wchodzą w ostatnich dniach. Polecamy też zostawić oczywiście subskrypcję ze dzwoneczkiem, zostawić lajka, napisać jakiś komentarz i będziemy widzieć się w następnym odcinku. Życzymy miłego weekendu i do usłyszenia.